TURBODYMOMEN był w Biedronce. TUBU był w psychiatrykach. TUBU zawstydził TURBODYMOMENA. E, moi drodzy widzowie, słuchajcie, ostatnio po prostu, ostatnio po prostu hmm, przeglądałem taki kanał na YouTubie Matura to bzdura. No i się szczerze, naprawdę szczerze się, słuchajcie, zmartwiłem, bo na początku myślałem, że to śmiesznie będzie, ale, ale naprawdę, no, taki brak po prostu podstawowej wiedzy, po prostu, no, po prostu, po prostu, po prostu, po prostu, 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 po prostu, po prostu, prostu, po prostu mnie przeraził, słuchajcie. Naprawdę. Sobie myślę, no kurde, no kurde, żeby nie powiedzieć kurda. No naprawdę, po prostu. <laughs> Słuchajcie, jedna druga to jest zero i pół, to jest to samo. Słuchajcie, jedna druga, nie? Ja wam to wytłumaczę. Jedna druga równe jest zero, to jest równoważne, zero przecinek pół. Dlaczego? Pomnóżmy to, to jest pięć dziesiątych. Zobaczcie, pięć dziesiątych, tak? Czyli tutaj zrobimy pięć razy pięć zrobimy tutaj. pięć razy jeden i tu pięć razy dwa. To nam nie zmienia ułamka, tak? Czyli pięć i tu dziesięć. To się równa. Po przecinku to jest dziesiąta część, tak? zero. Gdyby tu było jeszcze, zobaczcie, zero to jest pięć, a to jest dziesiętna część, bo jest jedno miejsce po przecinku, czyli dziesięć. To jest to samo, słuchajcie. Możemy to skrócić teraz. Przez pięć podzielić, tak? To jest jedna druga. Jest równoważne jednej drugiej. No i tyle, tutaj nie ma co po prostu. Gdyby było ile po przecinku? Jeszcze jedno miejsce, to jest ile? Jak tu jest dziesięć, to tu jeszcze jedno zero, to jest sto, czyli pięć setnych. To jest równoważne jako pięć setnych. To można skrócić przez ile? Przez pięć. To będzie ile? Jedna dwudziesta. I koniec. Naprawdę, słuchajcie, przerażacie mnie i ja się wystraszyłem, dlatego, dlatego po prostu ten odcinek, nie, naprawdę, no. Zróbcie coś sobie, ogarnijcie się, ludzie. Naprawdę, zacznijcie się powoli ogarniać, bo pff, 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 zimno.